Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Astrofonu, czyli serii, w której odpowiadam na wasze astronomiczne i nie tylko pytania. Już dawno nas nie było, ale czas wrócić z odpowiedziami na wasze pytania. Ale na początek, tradycyjnie jak zawsze, ciekawy komentarz. Nic mnie tak nie relaksuje jak ten kanał. A wiesz, kto jeszcze jest zrelaksowany? Krowy Kobe. One są bardzo zrelaksowane, mają masaże, słuchają muzyki klasycznej, także uważaj. A teraz lecimy z pytaniami. Paweł Zawadzki, czy istnieje jakaś graniczna masa gwiazd, po której przekroczeniu gwiazda nie może dalej zwiększać masy? I to jest, mój drogi, doskonałe pytanie, ponieważ zadają je sobie również astronomowie. Nie wiemy tak naprawdę, czy istnieje górna granica, czy też tej granicy po prostu nie ma. Cały czas trwa debata i część badaczy, część astronomów uważa, że nie ma takiej granicy, po prostu nie ma warunków, żeby takie gwiazdy powstawały, albo z jakiegoś innego powodu ich nie obserwujemy. Natomiast część uważa, że jest taka fizyczna granica i bardzo ciężko tak naprawdę jest to rozstrzygnąć. Z pomocą przychodzi tutaj pewien specyficzny zbiór gwiazd, czyli taka gromada R sto trzydzieści sześć, która znajduje się w Wielkim Obłoku Magellana. Właśnie tam obserwowane są gwiazdy dochodzące do mniej więcej stu pięćdziesięciu mas Słońca, bo sto pięćdziesiąt mas Słońca naszej gwiazdy dziennej to jest właśnie taki limit, którego póki co nie przekroczyliśmy z całą pewnością. Oczywiście są różne kandydatki, ale to też bardzo ciężko jest stwierdzić. Dlaczego? Dlatego, że masę gwiazdy określamy nie stawiając ją na wadze po prostu i mierząc, tylko mierząc różne inne parametry, a im dalej znajdują się gwiazdy, tym te parametry jest ciężej określić i tym samym ciężej jest też e, określić masę takiej gwiazdy. No cóż, moi drodzy, tutaj nie pomaga na pewno to, że po prostu odległości w przestrzeni kosmicznej są olbrzymie. Ale mimo wszystko, mimo wszystko naukowcy próbują dojść cały czas do tego, czy ta górna granica masy gwiazdowej faktycznie istnieje, czy też nie istnieje. W opisie filmu wrzuciłem wam link do pracy naukowej, która rozprawia właśnie w tym temacie i warto sobie ją poczytać, dokładniej przyjrzeć się temu, w jaki sposób wygląda szacowanie tego, czy faktycznie taka granica istnieje. Jeżeli taka granica nie istnieje, może przyjmijmy sobie teraz taką narrację, to dlaczego nie obserwujemy raczej gwiazd, które byłyby faktycznie bardziej masywne niż te sto pięćdziesiąt mas słonecznych? Sytuacja może wyglądać na przykład w ten sposób, że im większa masa, tym mniej jest takich gwiazd. No to jest jakby oczywiste. Mamy mnogość czerwonych karłów, które są dosyć lekkimi, relatywnie oczywiście. Mówimy tutaj cały czas o masach gwiazd gwiazdami. Mamy różne pomarańczowe, żółte karły, mamy Słońce, które też jest gwiazdą, jeżeli chodzi o masę oczywiście, dość mocno reprezentatywną i w naszej galaktyce, i w innych galaktykach. No ale im bardziej takie są skrajne przypadki, czyli jakaś super lekka gwiazda albo super masywna gwiazda, no to oczywiście w krzywej Gaussa znajdują się one na przeciwległych krańcach tego właśnie wykresu.
Więc siłą rzeczy będziemy znajdować ich zwyczajnie mniej, a nasze zdolności obserwacyjne są ograniczone, więc tutaj może też leżeć diabeł pogrzebany, czy też pies pogrzebany, że po prostu nie jesteśmy w stanie zauważyć tych bardziej masywnych gwiazd, a jest ich zwyczajnie mało. Można się też przyjrzeć tutaj prawom fizyki, temu, w jaki sposób powstają gwiazdy. Oczywiście cały czas uczymy się tego, w jaki sposób gwiazdy powstają, ale mamy mniej więcej jako takie pojęcie, jak to się może dziać. I jeśli chodzi o akrecję gazów um, do takiej postaci gwiazdy, czyli po prostu jest obłok pyłowo-gazowy i on się zapada grawitacyjnie i powstaje tam protogwiazda, potem gwiazda i tak dalej, no to faktycznie może być mało materii, żeby przekroczyć taką granicę stu pięćdziesięciu mas Słońca. Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę jakieś centra galaktyk albo właśnie centra ciasno upakowane gwiazdami w takich um, różnych gromadach gwiazdowych, no to tam mogą być warunki do tego, żeby te gwiazdy ze sobą się też jeszcze łączyły w tych samych centrach i po prostu przekraczały te granice stu pięćdziesięciu mas Słońca. Więc to jest też fizycznie możliwe, tylko po prostu póki co nie zaobserwowaliśmy jeszcze z całą pewnością takiej gwiazdy. Patryk Drago, witam, mam pytanie dotyczące przekazywanych wiadomości z sond czy łazików. Czy gdybyśmy dali radę dolecieć czymś do następnej gwiazdy, dalibyśmy radę przesłać zdjęcia i tak dalej, czy dałoby radę zrobić to szybciej w inny sposób? Zaczniemy od tyłu, czyli czy dałoby radę zrobić to szybciej? No nie, bo ogranicza nas prędkość C, czyli prędkość też przy okazji światła w próżni. Z taką prędkością rozchodzą się fale elektromagnetyczne, czyli fotony, które są wymieniane po prostu przez, między źródłem a tym miejscem docelowym, czyli naszą na przykład anteną e, radioteleskopu albo e, teleskopem optycznym, bo to mogą być fotony światła widzialnego lub też innych zakresów promieniowania elektromagnetycznego. No i one mogą się maksymalnie poruszać z prędkością światła, czyli C w próżni kosmicznej i tego niestety nie przyspieszymy. Póki co nasza fizyka nie przewiduje żadnego e, sposobu na to, żeby taką informację przesłać szybciej. Co do przesyłania ich w ogóle z gwiazd, to teraz mielibyśmy na pewno z tym problem. Jeżeli chodzi o przesyłanie tego drogą radiową, no to owszem, można by było próbować to robić, ale po pierwsze musielibyśmy wysłać sondę, która miałaby antenę o takiej mocy, żeby nadać sygnał, który rozpraszając się w przestrzeni kosmicznej, kiedy propagowałby po prostu przez próżnię kosmiczną, dotarłby do nas i jeszcze coś byśmy mogli z tego odczytać. Jednym z alternatyw są, jest komunikacja laserowa, gdzie ta wiązka byłaby bardziej skupiona, ale i tak byłaby mocno rozproszona, więc łapalibyśmy jakieś tam pojedyncze fotony, z których musielibyśmy ulepić tak naprawdę potem ten sygnał a, przesyłany przez sondy. Więc wydaje mi się, że na ten moment przynajmniej nie słyszałem o tym, żeby rozwiązano ten problem i żebyśmy mogli komunikację z innej gwiazdy w tym momencie zastosować laserową. A jeżeli chodzi o sondy, które mogłyby tam polecieć, no to jest w ramach tego Breakthrough Initiative, czyli tego takiego wspieranego przez miliardera Millera projektu dotarcia do, między innymi dotarcia, bo tam jest kilka różnych projektów, ale dotarcia też do Proximy Centauri, czyli najbliższej gwiazdy.
w stosunku do Słońca, no to tam zakładano właśnie takie mikro, nanosondy, które miałyby być wyposażone w żagle słoneczne, te żagle napędzane laserami tutaj gdzieś na Ziemi czy na Księżycu zainstalowanymi, osiągnąć dwadzieścia procent prędkości światła, dolecieć tam w dwadzieścia lat mniej więcej do Proximy Centauri i nadawać właśnie laserowo. Z jakiegoś powodu wybrano właśnie ten sposób komunikacji, a nie inny. No ale jeszcze nie mamy takiej technologii, musimy ją opracować fizycznie, te teoretycznie jest ona możliwa, natomiast problem jest tutaj czysto inżynieryjny w tym momencie, czyli jak zrobić nadajnik, jak zrobić odbiornik, tak żeby na takiej odległości miało to ręce i nogi i zadziałało. Rafał Agnieszka. Jest taka gra planszowa Pulsar dwa osiem cztery dziewięć, w której chodzi między innymi o przejmowanie energii pulsaru i przesłanie jej na Ziemię. Czy jest to w ogóle możliwe w sferze teoretycznej, czy to czysta fantazja? Wiesz, to zależy, co będziemy pobierać z takiego pulsaru, w jaki sposób. No on między innymi wyrzuca z siebie dżety energii, więc można by było jakoś teoretycznie, czysto teoretycznie pozyskiwać to promieniowanie, które wysyła. Natomiast do Ziemi dolatuje go bardzo, bardzo, bardzo mało. Jest dosyć specyficzne, jesteśmy w stanie je wykryć, ale to nie jest taki rząd energii, żebyśmy mogli tym coś zasilać. Więc raczej nie, aczkolwiek jestem w stanie wyobrazić czysto science fiction, jakieś właśnie odbiorniki promieniowania pulsarów, które zasilałyby jakieś bardzo drobne, nie wiem, nanoboty i inne dziwne rzeczy. Natomiast to jest już czyste science fiction. Jeżeli chodzi o e, taką fizykę dzisiejszą, to nie jesteśmy w stanie e, pozyskiwać sensownej energii z pulsarów. No gdybyśmy się zbliżyli do takiego pulsara, no to oczywiście wchodzi tutaj w grę i e, siła grawitacji, którą moglibyśmy wykorzystywać do tego, żeby właśnie produkować energię elektryczną, czy właśnie promieniowanie, które tam się wytwarza. Dysk akrecyjny dookoła takiej gwiazdy neutronowej również emituje mnóstwo promieniowania wysokoenergetycznego, a w tym też promieniowanie rentgenowskie, więc to wszystko moglibyśmy pozyskiwać, ale z racji tego, że są to obiekty bardzo od Ziemi oddalone, no to na razie no, nie da się. Kącik heretyka. Ostatnio z potwierdzonego źródła dowiedziałem się o tym, że Pluton przestał być nazywany planetą nie z racji wielkości, a z obecności maszyny służącej do symulacji tego jakże sztucznego świata. Tak samo jak asteroidy, które uderzają o pojemnik, tworząc dziury potocznie nazywane gwiazdy. Prawda zawsze i wszędzie głoszona będzie. Zawsze i wszędzie prawda głoszona będzie. Boże. Coraz lepsze te kącik heretyka. Lecimy dalej. Kącik heretyka. S cztery M S jeden. Czy człowiek, który żyłby na Marsie, w mniejszym lub większym stopniu ewoluowałby na przestrzeni pokoleń? Chodzi oczywiście o przystosowywanie się do warunków niesprzyjających naszej naturze. No były takie eksperymenty myślowe na ten temat. Zresztą przebywanie na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej ma też nam odpowiedzieć na to pytanie. I owszem, przebywając w warunkach mikrograwitacji, dochodzi do zmian w naszych organizmach. Te zmiany pewnie mogą się potem utrwalać, jednak mamy też wpływ na nasze D N A. To nie jest tylko tak, że to w jedną stronę działa.
A więc po dłuższym czasie, po iluś pokoleniach faktycznie różne zmiany mogłyby być obserwowane wśród ludzi, którzy no docelowo cały czas żyją w warunkach zmniejszonej grawitacji i podwyższonego promieniowania. To też mogłoby mieć wpływ albo przyspieszać niektóre mutacje, bo to też ma znaczenie. Natomiast docelowo mówi się, że takie osobniki, które żyłyby odpowiednio długo na Marsie, byłyby wyższe od Ziemian. Dlaczego? No dlatego, że tam siła grawitacji jest niższa, a więc to ciało mogłoby być też wydłużone. Kości mogłyby być mniej gęste na przykład niż te tutaj u nas na Ziemi, no bo wiadomo, im większa siła przyciągania, tym bardziej musimy się jej opierać i tym bardziej wytrzymałe musimy mieć te nasze wewnętrzne pancerze. Więc to są takie elementy główne, które mogłyby różnić nas od przyszłych Marsjan, ale tu mówimy oczywiście już o pokoleniach, pokoleniach do przodu, bo takie zmiany nie zaszłyby od razu. Od razu mogłyby zajść takie doraźne zmiany, czyli wpływ na przykład promieniowania, a wpływ obniżonej grawitacji na układ krwionośny, układ nerwowy, na odwapnianie kości w ten sposób. Natomiast to nie byłyby zmiany ewolucyjne, tylko po prostu zmiany środowiskowe wynikające z wpływu tego środowiska na nasze organizmy. Moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o część merytoryczną naszego odcinka, ale na koniec oczywiście nie puszczę was w dalszą część tygodnia bez Astrosuchara. Ile ton waży najcięższy obiekt we wszechświecie? Ton sześćset osiemnaście. No nawet śmieszny, nawet śmieszny. Moi drodzy, zapraszam was na Instagram Astrofazy, na drugi kanał Astro Chillout. Dzięki serdeczne wszystkim patronom i wspierającym, a my widzimy się już za tydzień. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć. I pamiętajcie, Astrofaza dla głodnych kosmosu.